Nowa ewangelizacja, nowe przykazanie to chyba dwa najczęściej używane ostatnio slogany w Kościele katolickim od czasów Jana Pawła II do dzisiaj. W epoce mediów streamingowych te slogany słyszeli na pewno i nawet ci, którzy nie są w żaden sposób zorientowani w sferze duchowej, a mimo wszystko na pewno słyszeli o tym, że jest coś takiego jak nowa ewangelizacja i nowe przykazanie. Twierdzę, że w Kościele katolickim mamy ogromną liczbę ludzi, która owszem słyszała te slogany, ale nie bardzo wie, o co w tym wszystkim chodzi. Dlatego zmierzymy się z tymi tematami w dzisiejszym podcaście, do którego serdecznie zapraszam, bo o tym traktują czytania dzisiejszej niedzieli. Ja jestem brat Krzysztof, jestem kapucynem, mieszkam w Innsbrucku i od pewnego czasu prowadzę podcasty, których celem jest wprowadzenie Was w czytania czy ducha niedzielnej liturgii eucharystycznej. Moje podcasty znajdziecie pod nazwą Ja w języku polskim i w języku bułgarskim lub w języku niemieckim Zwei Missionen. I wszystkie te oba podcasty znajdują się na wszystkich najważniejszych mediach streamingowych, takich jak YouTube, Spotify, jak Apple Podcast, jak również i na domowym serwerze moich podcastów podbean.com. Wystarczy wpisać Ja, Świat po mojemu lub Zwei Missionen. Serdecznie Was zapraszam w każdą sobotę od godziny 12 nowy podcast. Urodziłem się w kraju, gdzie Kościół katolicki był przez system władzy państwowej nieustannie represjonowany. Mimo tego Kościół zamiast się zmniejszać, rósł coraz bardziej w siłę i w moc Ducha Świętego. Dlatego bycie wyznawcą Chrystusa w Kościele katolickim, któremu przewodził obecny święty Jan Paweł II, było nie tylko znakiem sprzeciwu wobec mającej patent na wszystko władzy komunistycznej, ale było wielkim zaszczytem. Wobec tak wielkich sukcesów Kościoła i niemocy władzy państwowej, mimo iż mieszkaliśmy w czasach komunizmu, słowa świętego Pawła o trudnościach i cierpieniach z powodu wiary tak całkiem nie docierały do mnie i nie przemawiały do mnie, dlatego że Kościół miał same sukcesy.
Zrozumiałem to dopiero wtedy, kiedy realny socjalizm upadł i nastąpiła prawdziwa wolność światopoglądowa. Dopiero wtedy okazało się, że ogromna masa żywego Kościoła w Polsce, którym zachwycał się przecież cały świat, rozpadła się na drobne kawałki. Dlaczego? To temat na kilka prac doktorskich i ja wam tego nie odpowiem, ale wiem, dlaczego święty Paweł i Barnabas, o których dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu, mieli tak ogromne sukcesy apostolskie i dlaczego ich ewangelizacja sprawiała powstanie coraz to nowych kościołów w świecie sceptycznym, świecie pogańskim. Pierwszym elementem, jaki pomagał ewangelizacji świętego Pawła, oczywiście poza darem słowa, to świadectwo nowego przykazania, a więc drugi ze sloganów, o którym mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Czym jest przykazanie nowe, które Jezus nam przekazał? Jest to realna, rzeczywista, praktyczna, prawdziwa miłość bliźniego. Chrześcijanie pierwotnego Kościoła kochali jak Jezus i tym zachwycał się ówczesny świat. I mamy tutaj świadectwa ówczesnych pisarzy, kronikarzy ze sfery pogańskiej, że wyznawcy Jezusa potrafili miłować nie tylko siebie nawzajem, ale każdego człowieka, nawet tego, który ich prześladował. Tak jak robił to Jezus, tak jak przez Jezusa swoją miłość do ludzi pokazał Bóg Ojciec. Była to miłość gotowości usługiwania sobie nawzajem, a nawet umierania za drugiego człowieka, nawet nieznajomego. Kościół pierwotny dawał codziennie świadectwo takiego życia. Kościół pierwotny dawał codziennie świadectwo takiego, jakim był sam Jezus. Stąd w Antiochii po raz pierwszy pada nazwa wyznawców Chrystusa, tą, którą znamy dzisiaj, czyli chrześcijanie, czyli ci, którzy należą do Chrystusa. Reasumując Pawłową ewangelizację, była zwiastowaniem kerygmy, już o tym mówiłem, czyli prawdy wiary o miłości Boga, męczeńskiej śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, poparta świadectwem żywego Kościoła, czyli wspólnot chrześcijańskich, które wtedy istniały. Mimo iż nie było streamingowych mediów, informacje o nowych wspólnotach chrześcijańskich rozprzestrzeniały się w Imperium Rzymskim dość szybko. Zobaczcie, jak oni się miłują. To wypowiedź pogan ówczesnego świata, zachwyconych postawą Kościoła.
Chwilę potem następuje jednak krwawe prześladowanie chrześcijan. Za co? Za nic. Tylko dlatego, że chcieli realizować Ewangelię, że nie chcieli zaakceptować życia chwilowymi i zmiennymi wartościami świata, bo chcieli budować życie na fundamencie Chrystusa i Ewangelii, które wypełniało się w przykazaniu nowym właśnie. Jeśli dzisiaj ta nowa ewangelizacja nam się nie udaje albo kuleje, to dlatego, że brakuje tego fundamentalnego elementu, jakim jest świadectwo żywego Kościoła. Że to, co głoszą apostołowie, jest naprawdę prawdziwe. Bo dziś wspólnota Kościoła nie jest już chrześcijańska, dzisiejsza wspólnota. Członkowie Kościoła są tylko z nazwy chrześcijanami, a tak naprawdę identyfikują się bardziej z wartościami tego świata niż z wartościami Ewangelii. Już mówiłem o tym dwa podcasty temu, o tak zwanym wybiórczym traktowaniu Ewangelii. Kościoły coraz mniej dają świadectwo przykazania nowego, czyli miłości bliźniego ponad wszystko. Kiedy przychodzą wymagania Ewangelii, oczekiwanie wierności Słowu Bożemu, my często się poddajemy prawom świata. W czasach pierwotnego Kościoła demon rękami ludzi zabijał chrześcijan. Efekt był taki, że Kościół zamiast zniknąć, rósł jeszcze bardziej na krwi męczenników. Pamiętajcie o tym, kiedy staniecie w Rzymie na obrzeżach Circo Magno, tam jest krew pierwszych chrześcijan. Dziś przeciwnik Boga i ludzi wybrał inną taktykę, bardziej wydaje się skuteczną. Szyderstwo, deprecjonowanie Kościoła, ośmieszanie, proponowanie fałszywych wartości jako alternatywę chrześcijaństwa i wiele innych technik, które osłabiają wiarę i zaufanie wiernych w Boga. To, co mówię, nie jest krytyką Kościoła współczesnego, lecz zachętą do rewizji tego, kim jestem, jakie znaki daję światu każdego dnia. Ludzie, kiedy na mnie patrzą, co oni widzą? Tylko poprzez nawrócenie serca, autokorekcję, możemy naszej nowej ewangelizacji dać moc pierwotnego Kościoła. Odwagi, bracia! Niech Pan obdarzy was pokojem.
Bo z tobą to warto być, pozwalać się zabrać w sny. Tylko ty potrafisz z marzeń zrobić zwykłe dni. Dla ciebie też warto żyć i w przyszłość wraz z tobą iść. Tylko ty zapewniasz po nocy nowy świt, a w nim ty przychodzisz ty. Bo z tobą to warto żyć.